To jest nowy projekt i nowy podcast Nieśmiertelność. Dzień dobry, witajcie. Ja się nazywam Paweł Zawadzki, ze mną w studio
Rafał Kątny, bardzo mi miło, cieszę się, że nas oglądacie.
spotkaliśmy się, aby powiedzieć i pogadać i opowiedzieć o tym, jak będzie wyglądał i o czym chcemy gadać w nowym projekcie Nieśmiertelność, który wymyśliliśmy sobie, mamy na niego pewien pomysł i chcemy o tym dzisiaj troszkę opowiedzieć.
Mm.
Rafale, co ty słyszysz i czujesz pod słowem nieśmiertelność?
Mm. No to jest hasło, które jest bardzo pojemne. Tak jak wspomniałeś, wymyśliliśmy format i wymyśliliśmy pomysł po to, żeby pogadać o rzeczach, o których na co dzień nie rozmawiamy. I tak sobie myślę o haśle nieśmiertelność, które jest bardzo pojemne, ale jednocześnie jak je rozbroimy, to właściwie nie wiemy, co oznacza, bo jest jakimś marzeniem, którego tak naprawdę wydaje nam się, że nigdy nie spełnimy.
Jest marzeniem, ale jest też wielkim tabu, bo pod słowem nieśmiertelność kryją się, jakby nie patrzeć, dwie rzeczy. Życie i śmierć. I o tyle, ile że o życiu jeszcze czasami się w życiu gada, znaczy jak dobrze żyć, jak się czuć spełnionym, jak to życie powinno wyglądać, albo co w nim lubimy lub nie, o tyle ten komponent śmierci często jest jednak tabu.
Mhm. Mhm.
Gadamy o nim mniej, gadamy o nim rzadziej, trochę się go boimy.
Mhm. Mhm.
Myślisz, że będziemy w stanie w takich rozmowach, w takim podcaście troszeczkę rozbroić jeden i drugi temat?
Ja myślę sobie, że sam fakt, że chcemy o tym rozmawiać, już jest rozbrojeniem tego tematu.
Mhm.
Być może go nie odbrązowimy, być może go nie rozłożymy na czynniki pierwsze, to nie to też jest naszym celem, ale zakładam, że będziemy jednymi z pierwszych, którzy chcą o tym porozmawiać trochę bez tajemnicy i trochę bez lęku. Bo to jest taki mój główny cel, rozmowy o życiu i o śmierci, bez tych emocji, które na co dzień nam towarzyszą w myśleniu o śmiertelności przede wszystkim, tak? Bo my żyjemy w takim świecie, który jest afirmacją życia i właściwie całe współczesne społeczeństwo i to, to jak funkcjonujemy, afirmuje życie, ale zapominamy o tym, że ta śmierć jest czymś, co jest właściwie jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, bo to jest właściwie jedyna rzecz, która czeka i ciebie, i mnie, i każdego z nas, to to, że musimy umrzeć. I to wydaje się przykre i smutne w pierwszym momencie, ale tak naprawdę jeżeli złapiemy sens umierania i śmierci, to możemy złapać sens życia. O tym bym chciał, żebyśmy porozmawiali z naszymi gośćmi, o tym bym chciał, żebyśmy porozmawiali, że żeby jakby dzisiaj się skupić na śmierci w kontekście życia.
No właśnie mówisz o tym y, życiu w kontekście śmierci, śmierci w kontekście życia, dlatego też ja sobie tak pomyślałem, że ten podcast mógłby być odpowiedzią zarówno dla tych, którzy szukają ciekawego życia, mhm.
Mhm.
fajnej formuły na to życie, nie tylko w kontekście uciekania od czegoś albo gonitwy za czymś, ale takiego, no modne teraz bardzo słowo, holistycznego spojrzenia na to, jak żyjemy, co nas cieszy, co nas nie cieszy, za czym dążymy albo co w ogóle dzisiaj w tym życiu dookoła nas leży.
Mhm.
E, wiesz, mówi się w, w scenie podcastowej, że zamiast iść na terapię, to ludzie odpalają podcasty. Ja bym chciał, to trochę o nas, nie chciałbym, żeby ten podcast był terapeutyczny, mhm.
To o nas.
ale chciałbym, żeby był taką przestrzenią, w której można zadawać pytania mhm. i troszeczkę wyjść poza tą strefę komfortu. Ja boję się bardziej śmierci niż życia, to znaczy kocham życie, na śmierć patrzę jednak troszeczkę z pewnym niepokojem i chciałbym to trochę rozbroić. Moim marzeniem w tym podcaście są goście z zakresu, wiesz, psychologia, socjologia, teologia. Chciałbym się spotkać z osobami religijnymi, z ateistami. Mam taki pomysł i chciałbym, żebyśmy tutaj przy tym stole pogadali i spojrzeli na tą śmierć i życie z różnej perspektywy. Wiesz, to taką lupę sobie przyłożyli i zobaczyli, co tutaj w ogóle w trawie piszczy.
No tak, to jest dokładnie to, o, o czym myśmy rozmawiali wielokrotnie, przygotowując się do tego projektu, że my się trochę różnimy i to myślę sobie też jest treścią i celem tego naszego podcastu, żeby pokazać różnicę, że ty, co chyba nie jest tajemnicą, mogę powiedzieć, masz lęk przed śmiercią.
Absolutnie tak.
I dzisiaj zakładam, że być może tego lęku się nie wyzbędziesz, ale dzięki tym rozmowom w jakiś sposób, jeszcze raz użyję tego określenia, oswoisz temat, przynajmniej temat, bo pewnie trudno jest oswoić śmierć jako taką, tak? Każda śmierć jest niepotrzebna i każda śmierć jest za wczesna. Natomiast pewnie można temat, jakoś można się mu bliżej przyjrzeć. I o tym bym bardzo chciał, żebyśmy rozmawiali. Ty mówisz o gościach, którzy dotyczą tej sfery sakrum na przykład. Ja sobie myślę też o gościach, którzy dzisiaj bardzo afirmują życie. Tak? Myślę o gościach ze świata sportowego, ze świata medycznego, czyli tych wszystkich, którzy powodują, że my nie będziemy nieśmiertelni, ale że to nasze życie może być dłuższe i bardziej jakościowe. Bo my nie unikniemy śmierci, ale możemy bardzo wpłynąć na jakość swojego życia. I to jest w tym podcaście dla mnie clue i dla mnie jest podstawowym wątkiem, o którym bym chciał rozmawiać.
No i w ogóle chyba jest tak, że dzisiaj mówienie o dobrym, długim, zdrowym życiu jest, nie boję się tego stwierdzenia, w trendzie. To znaczy, wiesz, mamy diety, mamy suplementy, mm. mamy zdrowy styl życia, mamy różne rodzaje aktywności sportowej, mamy medytacyjne historie. Znaczy jest tak, tak dużo rzeczy, które mówią afirmuj życie, bądź pełen radości życia, że jestem przekonany, że przy tym stole, a mamy cztery miejsca, będziemy mogli z gośćmi o tym pogadać, pokazać, jak dobrze, ciekawie, interesująco, inspirująco można po prostu przez to życie przejść.
Mhm.
Nie mówiąc nawet o tej śmierci, no bo ta druga część, zresztą element identyfikacji wizualnej, to takie drzwi można.
Mhm.
Te drzwi są czasami uchylone w jedną stronę, czasami są bardziej otwarte, czasami są bardziej zamknięte.
Tak, no możemy je pewnie czytać na różne sposoby.
E, możemy je czytać jako otwarte albo zamknięte.
Mhm.
Natomiast fajnie i ciekawie, że mówisz o tej afirmacji życia, bo wydaje mi się, że dzisiaj żyjemy w takich czasach, kiedy naprawdę można wszystko. I medycyna walczy zarówno z odłożeniem śmierci na później, jak i z tym celebrowaniem życia i wydaje mi się, że można tutaj żonglować tymi tematami.
Mhm. Myślę, że jest jeszcze jeden temat, jak mówisz o tym żonglowaniu, o, o tym, że nieśmiertelność jest, myślę sobie, marzeniem ludzkości od zawsze i zawsze będzie czymś, czego nie wiem, może kiedyś świat i ludzkość dogoni.
Mhm.
Tak? Dzisiaj to jest nie, niezdobywalne, natomiast my dzisiaj możemy wpłynąć na to, co będzie po naszej śmierci, co po sobie pozostawimy. I to jest wątek, który jest, myślę, do poruszenia w kontekście tego, jak możemy zabezpieczyć naszych bliskich po naszej śmierci, jak możemy, co, co możemy zrobić, żeby być zapamiętanymi po naszej śmierci, tak? Bo to jest taki wątek, którego my, my się boimy, tego, że przemijanie i że po nas niczego nie będzie.
No to jest takie w ogóle największe marzenie, tak.
To jest często ten podstawowy lęk, z którym się spotykamy. Ty też wspominałeś, że to jest jednym z twoich lęków, moich również, tak? Tego, że nagle jest um, coś, co się skończy i nie będzie niczego, tak? Albo będzie coś, um, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Ale są ludzie, jest świat, który po nas razem z nami nie odejdzie. I teraz to my na wiele z tych rzeczy mamy wpływ, tak? Na wiele z tych rzeczy możemy dzisiaj, możemy na nie, możemy zadziałać w taki sposób, żeby ta jakość, która po nas zostanie, po pierwsze, żeby ją rozciągnąć w czasie, ale też, żeby na przykład nie robić problemu naszym bliskim, tak?
No wiesz, myślę sobie, że ta nieśmiertelność, czyli rozciągnięcie siebie w czasie, tak, no pewnie można realizować zarówno za pomocą, nie wiem, przedłużania rodziny i tutaj cała ta część dzieci, jak z tymi dziećmi, jak z tą rodziną, jak z tymi bliskimi żyć, radzić sobie i w ogóle z nimi gadać o różnych rzeczach.
Tak.
No ale mamy też, wiesz, pozostawić po sobie pomnik albo tak. pozostawić po sobie coś, co to ma być i jak o tym mądrze myśleć, jak do tego fajnie podejść.
Tak. Tak, ale na przykład też nie pozostawić problemów, tak, po, po, po sobie, o czym w ogóle nie myślimy i o czym zapominamy, albo też tak wpływać na jakość swojego życia, aby u schyłku swojego życia nie być problemem dla swoich bliskich.
Tak, nie pozostawić problemów, no.
Nie na wszystko mamy wpływ, ale znowu na wiele rzeczy tak i o tym bym chciał, żebyśmy rozmawiali z naszymi gośćmi, tak? W kontekście medycznym, w kontekście społecznym, w kontekście finansowym, w kontekście ekonomicznym.
No, ja ostatnio, też przygotowując się do tej rozmowy, rozmawiałem z dużo, dużo, dużo młodszymi od ciebie i ode mnie ludźmi, którzy powiedzieli, słuchaj, nieśmiertelność, no jak my w ogóle mamy myśleć o życiu w świecie, który się może jutro skończyć?
Mhm.
Wiesz, włączasz telewizję, odpalasz social media, wojna w jednym miejscu, zaraza w drugim miejscu, znaczy mamy w ogóle takie poczucie wielkiego zagrożenia.
Mhm. Mhm.
To też jest taki pomysł, który ja mam z tyłu głowy, to znaczy jak myśleć o świecie, który, bardzo mi przykro, za chwilę się może skończyć.
Mhm. Mhm.
Czyli ta nieśmiertelność w kontekście zupełnie nieprzewidzianej przyszłości.
Mhm. Mhm. Ale przyszłość zawsze była nieprzewidziana, tak? Ona może nam się wydawać z naszej perspektywy dzisiaj jakaś wyjątkowa czy trudniejsza. Myślę sobie, że ludzkość przechodziła, nie chcę tego jakoś bardzo wartościować, ale mniej czy bardziej trudne momenty i kryzysy i jakoś do dzisiaj ten świat funkcjonuje.
I kryzysy, tak.
Ale myślę sobie, że to jest znowu o jakości życia, o której bym chciał porozmawiać. Że oczywiście na pewne globalne rzeczy nie mamy bezpośredniego wpływu, albo bardzo mamy minimalny, ale mamy ogromny wpływ na swoje życie i na pilnowanie swojej działki i szukanie swojej sensowności. Ja bym bardzo też chciał porozmawiać o tym z naszymi gośćmi, z tobą w czasie tych spotkań, o takiej sensowności tu i teraz, w tych miejscach, które my mamy, Bo na to możemy mieć wpływ. Tak? I te drobne rzeczy y, mogą być, suma tych drobnych rzeczy może tworzyć rzeczy duże i ważne w kontekście sensowności życia w całości.
Ale jak? A ja bym też chciał, żeby ktoś nam powiedział, jak to jest, że są miejsca na świecie, gdzie ludzie żyją dłużej niż gdzie indziej i jak to się dzieje, że większość tych miejsc jednak jest we Włoszech i oni jednak piją kawkę, palą papieroski, chodzą na spacerki, chodzą na różne mało zaawansowane i nieświetnie nazwane aktywności fizyczne i żyją sto dziesięć, sto pięć, dziewięćdziesiąt pięć.
Mhm. Mhm.
Oni są szczęśliwi, dolce farniente.
Mhm.
Rafale, o tym będziemy gadać w podcaście.
Dokładnie tak.
E, mamy nadzieję, że i goście, i tematy, i zakresy, i to, co w ogóle na tym stole będziemy kładli, będzie interesujące dla naszych odbiorców, czyli dla was.
Mhm.
Podcast Nieśmiertelność już niedługo.
Tak. Ja do tylko dodam do tego, że bardzo byśmy chcieli, żeby to był format otwarty również dla was, czyli naszych widzów, żebyśmy mogli porozmawiać i odpowiedzieć na wasze wątpliwości i wasze pytania, bo to nie jest tak, że my w tym podcaście mamy mądrość i wiedzę i tematy na wszystko, ale zakładam, że ten podcast ma być relacją i rozmową z drugim człowiekiem, w tym z naszymi widzami. Cóż, pozostaje nam się pożegnać. Dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia w podcaście Nieśmiertelność.
Do zobaczenia w podcaście Nieśmiertelność.